Czarne łabędzie w Ciechocinku, Parku Zdrojowym. Tutaj dostaną trochę zielonego. To jest parka. Jeden się częstuje, podaje, podaje drugiemu. Nie wiem, który tu samiec, która samiczka. Jakie ładne mają dzióbki, śliczne, biało-czerwone. Tutaj towarzyszą też kaczuszki. Kaczuszki przylatują, odlatują, są wolne. Łabędzie, żeby nie odleciały, mają tutaj przycięte, yy, przycięte piórka, ale ładnie wyglądają. Byłam poprzednio, to tak trochę marnie, marnie, a teraz ślicznie wyglądają. Widocznie dobra opieka. Proszę bardzo. Czarne łabędzie.